Cześć guru, witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Zajmiemy się wykresami Bitcoina i Ethereum. Pokażę moje aktualne transakcje i przeanalizujemy dane techniczne, by zobaczyć, co czeka rynek. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę i włączcie dzwonek, jeśli na mnie zarabiacie. Zatrudnijcie specjalistów od social mediów do promowania pokoju i antywojny. Przejdźmy teraz do analizy technicznej Bitcoina. Po pompie Jeroma Powella licznik doszedł do 985, ale w ciągu ostatnich 2 dni nastąpiło niewielkie cofnięcie. Przed wystąpieniem Powella byliśmy na 898, potem napompował rynek do 980, prawie 100 tysięcy ruchu, teraz 957, czyli około 23 tysięcy cofnięcia. Ethereum prawie osiągnęło nowy rekord wszech czasów przy tej pompie 4800, a dziś rano było na poziomie. Tutaj widać, że osiągnęło 4816. Prawie pobiło rekord, po czym nastąpiło lekkie cofnięcie. Na wykresie tygodniowym nadal wygląda jak flaga byka. Duży wzrost po wypowiedzi Powella nadal wygląda na flagę byka. Utrzymuje ten wzrost na poziomie 4700. Opłata za finansowanie jest faktycznie bardzo niska. Mój handel Ethereum przyniósł 45 tysięcy zysku. Mój handel TON przyniósł 3300 zysku. Kupiłem je 3-4 dni temu, przed ogłoszeniem obniżki stóp przez Fed, Bitcoin 3500 zysku. Można zobaczyć, gdzie kupowałem po cenie. Udało mi się kupić po cenie 112 tysięcy, potem wzrosło do 117 tysięcy po wypowiedzi Powella. Od 111 do 117, skok o 6 tysięcy, czyli 6%. Teraz spada ze 117 do 114. Oddało więc część tych zysków. Konto nadal na plusie, ale oddaje część zysków. To samo na Weex w moim wyzwaniu 10K do miliona. 500 zysku na jednym tradzie BTC na 112, drugi na 300. Ten był aktywowany na 116. Przejdźmy do analizy technicznej na TradingView. Na TradingView Ethereum lekko w dół. Tesla wzrosła o 6% po ogłoszeniu cięć stóp przez Fed. Bitcoin jest lekko na minusie, Nvidia lekko na plusie. Reszta rynku dziś bez zmian. Na wykresach tygodniowych Bitcoina zostało 12 godzin. Krypto wzrosło, ale spadło z 20K w 2023 roku. Wskaźnik Bitcoina kupiony dał sygnał sprzedaży 5 tygodni temu. Nie odpalił kupto. Stochastic spada, na dziennym już wyprzedany. Odbicie z Powellem, ale znów spadło. Na 4H spada z wykupienia po Powellu do wyprzedania. Szybki wzrost w weekend, flaga byka na 4H.
Zobaczymy, jak otworzy się poniedziałek, poza tym bok. Gdybym nie wszedł, wszedłbym na nowym wsparciu 111. Ciasny stop loss, potem take profit na ATH 124. Ryzyko do zysku 12,1, ryzykując 1000, by zarobić 1600. Przy dźwigni 10x byłoby to 130. To transakcja, którą bym zrobił na Bitcoinie. Przejdźmy do Ethereum. Na dłuższych tygodniowych wykresach Bitcoin robi wyższe szczyty i dołki. Przebił linię trendu parabolicznego, ale wciąż robi wyższe szczyty i dołki, więc nadal jest bardzo byczo. Cena wciąż znajduje się blisko historycznego maksimum. Przejdźmy do Ethereum 4700. Ethereum pompuje w górę, ogromny ruch. Kupowaliśmy w kwietniu po 1400, teraz prawie 5000, więc nowe ATH. Kupuj nisko, sprzedawaj wysoko, więc uważaj z dużymi pozycjami tutaj. Handluję zmiennością, ale jest już wysoko, więc pamiętaj o tym. Nowe ATH to 4800. Na 4H i dziennym wciąż wygląda jak flaga bycza. Wciąż wygląda to jak flaga byka na Ethereum. Cel flagi byka to podstawa tego masztu. Moment. Podstawa masztu zaczynałaby się tutaj. Jeśli Ethereum przebije się, celem będzie 5200. Tak samo jak w drugim wzorcu. Jeśli nie wszedłeś, wejdź ze wsparcia sprzed pompy. Zeszliśmy do 4095. Ten główny cel, który bym obrał, to 7800. To długoterminowy wzorzec. Stosunek ryzyka do zysku 29 do 1, 122 USD za ETH, by zarobić 3600 USD. To moje transakcje. Jestem w Bitcoinie, Ethereum i Ton. Bitcoin lekko spada, reszta rynku stabilna. Dołącz do nas na Telegramie. 673 osób online na czacie. Możesz z nimi porozmawiać. Ludzie omawiają wykresy. Szczyt diamentowy na pol, udostępniając wykresy. To świetny analityk wykresów. Ludzie dzielą się wykresami. Możesz do nich dołączyć. Kupił po 0,13. Gdyby miał potencjał, miałby 115 dolarów 15. Był gość od Ethereum, który kupił za 15 dolarów Ethereum 10 lat temu podczas ICO. Właśnie sprzedał to za 240 tysięcy dolarów. 15 dolarów, 240 tysięcy dolarów. Kolosalne zyski. Ten gość handluje Wi-Fi. To jest moneta rodziny Trumpów, co ciekawe. Dołącz do niego na Telegramie. Wszystkie linki są pod filmem poniżej. Kup bit, bonus 60K, Weex $200 za rejestrację, giełda bez KYC. Weź kursy, dołącz do Telegrama, na Weex jest konkurs na 2 miliony dolarów i Bentleya, więc dołącz, linki są poniżej. To moje aktualizacje rynkowe. Subskrybuj, daj łapkę, włącz dzwonek, jeśli na mnie zarabiasz. Pamiętaj, liderzy social media szerzą pokój. Spróbuj zrozumieć, co robię. Jeśli wątpisz, obejrzyj te filmy za darmo. Kocham was wszystkich. Miłego dnia i do jutra.